Generał Ben Hodges, były dowódca amerykańskich sił lądowych w Europie, znów zabrał głos w sprawie wojny w Ukrainie. Jego słowa, wypowiedziane w ostatnich wywiadach, wywołały falę komentarzy nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale przede wszystkim w Polsce. Hodges jasno stwierdził, że przyszłość Ukrainy, a nawet całej Europy, zależy od postawy Polaków. Jeśli Polska się nie cofnie, Ukraina zwycięży, powiedział bez wahania. To zdanie natychmiast trafiło na nagłówki gazet i portali informacyjnych. Generał, znany ze swojej bezpośredniości, nie próbował łagodzić tonu. W jego opinii Polska jest dziś nie tylko sojusznikiem, ale sercem europejskiej solidarności, która utrzymuje Ukrainę przy życiu. Wskazał, że od polskiej determinacji zależy nie tylko logistyka pomocy, ale także morale całego regionu. Polska, jak mówi Gwiazdka, jak mówi Hodges, udowodniła, że potrafi działać, gdy inni się wahają. Według byłego dowódcy armii U S A wojna w Ukrainie to nie tylko konfrontacja militarna, ale również test dla wspólnoty wartości. Hodges uważa, że Polacy doskonale rozumieją, czym jest wolność, bo sami musieli o nią walczyć. To kraj, który nie potrzebuje tłumaczenia, dlaczego Ukraina nie może przegrać, powiedział w rozmowie z niemieckim Welt. Dodał też, że postawa Polaków jest dla świata przykładem odwagi i konsekwencji, której brakuje niektórym zachodnim stolicom. Hodges podkreśla, że Polska nie prowadzi tej wojny, ale ponosi jej ciężar. Miliony uchodźców, tysiące transportów humanitarnych, setki ton sprzętu wojskowego i nieustanna presja gospodarcza to cena, którą Polska płaci, by Ukraina mogła walczyć. Jednak generał uważa, że to nie obciążenie, lecz dowód siły. Według niego historia zapamięta Polskę jako kraj, który w decydującym momencie stanął na właściwej stronie. Generał zwraca też uwagę na zmianę w myśleniu Zachodu. Jeszcze dwa lata temu wielu nie wierzyło, że Ukraina przetrwa. Dziś, jak mówi Hodges, to właśnie Polska i jej wsparcie są jednym z powodów, dla których Kijów wciąż się broni. Generał nie ma wątpliwości, bez Polski wojna potoczyłaby się inaczej, a może nawet zakończyła klęską. Teraz jednak, gdy Polska pokazuje determinację, Kreml zaczyna rozumieć, że nie ma już drogi odwrotu. Generał Ben Hodges nie ma wątpliwości, że Polska stała się głównym filarem obrony Europy. W swoich wystąpieniach i analizach wielokrotnie podkreśla, że bez polskiego wsparcia Ukraina nie byłaby w stanie utrzymać linii frontu. Dla niego Polska to nie tylko sąsiad, to serce systemu logistycznego, który codziennie decyduje o życiu i śmierci tysięcy żołnierzy.
To, co robi Polska, to coś więcej niż pomoc. To moralny obowiązek, który odmienił bieg wojny, powiedział generał w jednym z wywiadów. Hodges przypomina, że jeszcze przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem Polska ostrzegała Zachód przed rosyjską agresją. Jej analitycy, dyplomaci i wojskowi mówili otwarcie, że Kreml nie zatrzyma się na granicach Donbasu. Kiedy więc pierwsze rakiety spadły na Kijów, Warszawa nie musiała się zastanawiać, działała natychmiast. Generał mówi o tym z uznaniem, wskazując, że szybkość decyzji była kluczowa. Podczas gdy część krajów debatowała nad sankcjami, Polska otwierała granice, organizowała pomoc humanitarną i przekazywała sprzęt wojskowy. Według Hodgesa to właśnie polska determinacja dała Zachodowi przykład, że nie można pozostawać biernym. W jednym z wystąpień w Berlinie stwierdził, że Polska pokazała, jak wygląda przywództwo w czasach kryzysu. W jego opinii polskie społeczeństwo udowodniło, że solidarność nie jest pustym hasłem, lecz praktyką. Miliony uchodźców przyjętych bez formalności, tysiące wolontariuszy, dziesiątki konwojów to obraz kraju, który działa nie dla własnej chwały, ale z poczucia odpowiedzialności. Generał wskazuje też na strategiczne znaczenie Polski w planowaniu operacji logistycznych NATO. To przez jej terytorium przechodzi większość dostaw broni, amunicji i paliwa. Każdy pociąg, każdy konwój, który dociera do ukraińskich jednostek, to ma, jak mówi Hodges, dowód, że polskie decyzje mają bezpośredni wpływ na wynik wojny. Jego zdaniem Warszawa stała się kluczowym punktem komunikacyjnym i symbolicznym centrum wsparcia. Hodges podkreśla również, że Polska nie działa z lęku przed Rosją, lecz z przekonania o konieczności obrony porządku, który zapewnia pokój. W jego analizach Polska jawi się jako kraj, który rozumie wagę odpowiedzialności, bo sam w historii wielokrotnie musiał walczyć o przetrwanie. Generał dodaje, że to doświadczenie historyczne nadaje polskim decyzjom autentyczności. Nie wynikają one z kalkulacji, ale z instynktu obrony wartości. Według Hodgesa rosyjska strategia coraz częściej rozbija się o polską determinację. Propaganda Kremla próbuje przedstawiać Polskę jako kraj nadmiernie zaangażowany, ale rzeczywistość jest odwrotna. To zaangażowanie zmienia sytuację na froncie. Generał mówi, że w świecie, gdzie wielu polityków boi się konsekwencji, Polacy nie boją się działania. Na koniec swoich analiz Hodges często zwraca uwagę, że Polska jest dziś w podobnej sytuacji, w jakiej była Wielka Brytania w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Samotna, ale nieugięta, stająca przeciwko sile, która chciała zniszczyć Europę.
Historia znów patrzy na Polskę, mówi generał. I znów widzi kraj, który nie ustępuje. Generał Ben Hodges uważa, że Rosja utraciła inicjatywę zarówno militarną, jak i strategiczną, a Polska stała się jednym z głównych powodów tej porażki. W swoich analizach często mówi, że to właśnie polska determinacja utrzymuje system wsparcia dla Ukrainy przy życiu. Według niego każda dostawa, każda decyzja polityczna, każde szkolenie ukraińskich żołnierzy na terytorium Polski to element większej układanki, która krok po kroku osłabia Moskwę. Rosja przegra, ponieważ Polska się nie zatrzyma, powiedział w jednym z wywiadów. Hodges wskazuje, że rosyjskie siły zbrojne utraciły zdolność prowadzenia długotrwałej ofensywy. Zniszczona logistyka, brak doświadczonych oficerów i niskie morale żołnierzy to czynniki, które jego zdaniem sprawiają, że Rosja nie jest już w stanie osiągnąć swoich celów. Generał wielokrotnie przypominał, że każda wojna to nie tylko liczby, ale też wola działania, a tej stronie ukraińskiej nie brakuje. W jego oczach Ukraina walczy dziś z przekonaniem, które napędza również polskie społeczeństwo. Przekonaniem, że wolność nie jest przywilejem, lecz prawem, którego trzeba bronić. W swoich wystąpieniach Hodges mówi, że jednym z najważniejszych skutków wojny jest zmiana równowagi sił w Europie. Polska, jego zdaniem, przestała być peryferium NATO i stała się jego centrum. Generał zauważa, że po latach niedoceniania Polska stała się miejscem, gdzie koncentrują się decyzje, informacje i wsparcie. Warszawa to dziś, jak twierdzi, nowa stolica bezpieczeństwa Europy Środkowej. W tym sensie Polska wypełnia rolę, jakiej Zachód wcześniej nie potrafił jej powierzyć – łącznika między frontem a politycznym sercem kontynentu. Hodges podkreśla, że ta przemiana ma również wymiar moralny. Polska nie potrzebowała nacisków ani debat, by zrozumieć, co jest stawką tej wojny. Zadziałała z instynktu, nie z kalkulacji. W jego opinii właśnie to odróżnia ją od wielu zachodnich krajów, które wciąż szukają kompromisu z agresorem. Generał mówi, że w tym konflikcie nie ma miejsca na neutralność. Są tylko dwie strony. Ci, którzy bronią wolności i ci, którzy ją zagrażają. Polska według Hodgesa jasno wybrała. Generał zauważa, że nawet jeśli wojna potrwa dłużej, Rosja nie jest w stanie wytrzymać presji. Sankcje, straty militarne i rosnąca izolacja powodują, że Kreml coraz bardziej przypomina oblężoną twierdzę. Putin walczy już nie o zwycięstwo, ale o przetrwanie swojego reżimu, komentował Hodges w rozmowie z brytyjską telewizją. W tym kontekście Polska i Ukraina stają się symbolem tego, że nawet w obliczu strachu można działać konsekwentnie.
W jednym z artykułów generał napisał, że świat po tej wojnie będzie inny. Polska, która jeszcze dekadę temu była postrzegana jako wschodnia granica Europy, stanie się jednym z głównych filarów nowego systemu bezpieczeństwa. To, co robi dziś, to inwestycja w przyszłość. Hodges twierdzi, że po zakończeniu wojny Warszawa będzie miała głos w sprawach, które wcześniej decydowano bez niej, w polityce NATO, w planowaniu europejskiej obrony i w strategiach gospodarczych. Według generała Polska udowodniła, że nie trzeba być potęgą nuklearną, by mieć realny wpływ na świat. Wystarczy odwaga, konsekwencja i wiara w to, co słuszne. Hodges kończy swoje wystąpienia zazwyczaj prostym, ale mocnym stwierdzeniem: jeśli Polska się nie cofnie, Europa nie upadnie. Dla niego to nie tylko deklaracja, ale diagnoza, rzeczywistość, którą potwierdzają wydarzenia każdego dnia. Generał Ben Hodges w swoich najnowszych analizach podkreśla, że to, co dzieje się dziś w Europie, jest punktem zwrotnym historii. Uważa, że wynik wojny w Ukrainie nie zostanie zapisany tylko na polach Donbasu czy w ruinach Bachmutu, lecz także w decyzjach podejmowanych w Warszawie. Według niego Polska ma w swoich rękach klucz do przyszłości kontynentu. Nie tylko dlatego, że wspiera Ukrainę militarnie, ale również dlatego, że pokazuje światu, jak wygląda odpowiedzialność w praktyce. Historia zapamięta tych, którzy nie odwrócili wzroku, powtarza generał. Hodges wierzy, że Polska ma szczególną rolę do odegrania po zakończeniu wojny. W jego opinii to właśnie tutaj, w centrum Europy, powstanie nowy model bezpieczeństwa, oparty nie na strachu, ale na solidarności. Wskazuje, że wojna uświadomiła wszystkim, jak krucha była dotychczasowa architektura pokoju. Państwa, które przez lata odkładały decyzje w sprawie obronności, teraz patrzą na Polskę jako na wzór konsekwencji i odwagi. Generał mówi, że Polska rozumie, iż wolność nie jest darem, lecz zadaniem, które trzeba pielęgnować każdego dnia. W wielu wywiadach Hodges wyraża przekonanie, że Ukraina ma realną szansę na zwycięstwo, jeśli wsparcie z Polski pozostanie silne i konsekwentne. Jego zdaniem właśnie w tej relacji kryje się siła, której Kreml się obawia, połączenie dwóch narodów, które nie zapomniały o swojej historii i wiedzą, że wolność ma cenę. W jego słowach nie ma przesady, jest doświadczenie człowieka, który widział wojny z bliska i wie, jak cienka jest granica między nadzieją a klęską. Ukraina wygra, jeśli Polska pozostanie niezłomna, powtórzył niedawno w rozmowie z C N N. Generał nie ukrywa, że rosyjska propaganda próbuje osłabić więzi między Polską a Ukrainą. Fałszywe narracje, prowokacje, manipulacje, wszystko po to, by wprowadzić nieufność i zmęczenie.
Hodges ostrzega, że to nowy front tej wojny, wojna o świadomość. Jego zdaniem tylko wspólna determinacja może temu przeciwdziałać, dlatego apeluje, by Polska nadal była głosem prawdy w Europie i przypominała światu, dlaczego ta wojna wciąż trwa. W jego analizach często pojawia się motyw dumy i wdzięczności. Generał mówi, że Polacy mogą patrzeć w przyszłość bez wstydu. Pokazali, że solidarność nie kończy się na granicy, że można być silnym nie tylko armią, ale sercem. Dla niego Polska to dowód, że kraj średniej wielkości może mieć ogromny wpływ, jeśli jego decyzje są oparte na wartościach. To Polska daje przykład Ameryce i Europie, jak wygląda przywództwo w czasach próby, powiedział podczas konferencji w Waszyngtonie. Hodges wierzy, że zwycięstwo Ukrainy będzie zwycięstwem całej Europy, ale szczególnie Polski. To ona stała się symbolem odwagi, której świat potrzebował. Jego przesłanie jest proste, ale pełne mocy. Jeśli Polska się nie cofnie, zwycięży nie tylko Ukraina, zwycięży wolność. Generał Ben Hodges coraz częściej mówi o tym, że Polska nie jest już tylko sojusznikiem, stała się symbolem odporności całej Europy. W jego analizach pojawia się myśl, że jeśli Zachód chce przetrwać, musi uczyć się od Polaków. Nie chodzi tylko o odwagę czy determinację, ale o coś głębszego, o zdolność działania mimo strachu, o decyzje podejmowane nie z wygody, lecz z przekonania. Hodges mówi, że właśnie ta postawa odróżnia Polskę od krajów, które wciąż wahają się między pomocą a obojętnością. W jednym z wywiadów dla B B C generał podkreślił, że Polska była gotowa do tej wojny wcześniej niż wielu innych. Wiedziała, że zagrożenie ze strony Kremla nie jest teoretyczne. To naród, który widział już rosyjskie czołgi na swoich drogach, powiedział Hodges. Dlatego jego zdaniem polskie decyzje nie wynikają z kalkulacji politycznych, ale z pamięci historycznej. W tej pamięci jest głęboko zakorzenione przekonanie, że kto nie broni swojego sąsiada dziś, jutro sam zostanie zaatakowany. Generał zwraca uwagę, że dzięki Polsce powstał prawdziwy most między Wschodem a Zachodem. W jego opinii to nie Berlin ani Paryż są dziś stolicami nowej Europy, ale Warszawa. Miasto, które zrozumiało, że bezpieczeństwo nie jest darem, lecz zobowiązaniem. Hodges mówi wprost. Kiedy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku większość świata się wahała, Polacy już działali. Nie pytali, co się stanie, jeśli pomogą. Pytali, co się stanie, jeśli nie pomogą. W swoich analizach generał często porównuje Polskę do roli, jaką odgrywała Wielka Brytania w czasie drugiej wojny światowej. To kraj, który nie szukał konfliktu, ale gdy przyszło zagrożenie, stanął do walki bez wahania. Polska według Hodgesa właśnie dziś pisze swoją własną wersję tego rozdziału historii i choć nie walczy bezpośrednio z bronią w ręku, walczy logistyką, dyplomacją, solidarnością.
Bez Polski Ukraina już by upadła, stwierdził generał w jednym z amerykańskich wywiadów. Hodges nie ukrywa, że Putin doskonale rozumie znaczenie Polski. Kreml próbuje ją oczerniać, wywoływać spory, siać dezinformacje, ale generał zauważa, że te działania mają efekt odwrotny, wzmacniają determinację Polaków. Im więcej ataków propagandowych, tym większa solidarność społeczeństwa. To właśnie ten efekt Hodges nazywa psychologicznym zwycięstwem Polski. Generał mówi też, że przyszłość NATO będzie w dużej mierze zależeć od doświadczeń Polski. Według niego to tutaj testuje się realność sojuszniczych zobowiązań. Polska udowadnia, że nie wystarczą deklaracje, potrzebne są konkretne działania, infrastruktura, decyzje podejmowane w czasie rzeczywistym. Hodges uważa, że NATO zrozumiało, iż granica polsko-ukraińska to nie peryferie Europy, ale jej centralny punkt bezpieczeństwa. W końcowych fragmentach swoich wystąpień generał często mówi, że wojna w Ukrainie to nie tylko bitwa o terytorium, ale o sposób myślenia. Polska jego zdaniem pokazuje światu, że można być realistą, a jednocześnie idealistą. Można pomagać z rozsądku i z serca. Hodges kończy swoje analizy słowami: Putin może próbować zniszczyć miasta, ale nie zniszczy idei. Polska i Ukraina już teraz wygrały moralnie. Teraz czas, by świat zrozumiał, że ta wojna to walka o cywilizację. Generał Ben Hodges zwraca również uwagę na aspekt psychologiczny wojny. Według niego Polska odegrała kluczową rolę w utrzymaniu nadziei, kiedy świat zaczynał wątpić w możliwość ukraińskiego zwycięstwa. Media, wsparcie społeczne, nieustająca pomoc humanitarna – wszystko to zbudowało obraz kraju, który wierzy w zwycięstwo nie tylko słowami, ale czynami. Hodges mówi, że Polska stała się moralnym kompasem Zachodu, przypominając, że wolność i solidarność to nie slogany, ale zobowiązania wobec przyszłych pokoleń. Generał podkreśla też, że wsparcie Polski dla Ukrainy to nie tylko gest przyjaźni, lecz działanie strategiczne. Im silniejsza Ukraina, tym bezpieczniejsza Polska i cała Europa. Dlatego, jak mówi Hodges, polska determinacja to nie idealizm, lecz rozsądna polityka oparta na świadomości geopolitycznej. Jego zdaniem Polska rozumie zagrożenie lepiej niż wielu analityków w Waszyngtonie. Widzi, że każda granica, której broni dziś Ukraina, jest też obroną polskich miast, europejskiej stabilności i globalnego porządku opartego na zasadach. W jednym z ostatnich wystąpień Hodges zauważył, że wojna przyniosła światu nie tylko tragedię, ale też nowy podział lojalności. Kiedy część świata spogląda w stronę kompromisu, Polska spogląda w stronę odpowiedzialności. Generał powiedział, że w oczach Ukraińców Polska nie jest już tylko sojusznikiem, stała się starszym bratem, który pomaga przetrwać najciemniejszy moment. To, jak Polska zachowuje się dziś według Hodgesa, zapisze się w historii jako przykład odwagi i człowieczeństwa w czasach próby.